Hej wszystkim. Taka miejscówka, zaczynamy poszukiwania dzisiaj. Tak trochę z rana, piąta rano, ale lecimy. Pierwsze ciekawe może znalezisko, bo znowu trochę popadało i siatka trochę jest mokra, ale widzę kasety, słuchajcie, basfa. Więc ja to rozpakuję i zaraz zobaczymy komisyjnie, czy one nie są mokre czasami. Jak nie są mokre, to jest, będzie, to będzie super znalezisko, bo wiem, że oni szukają tych taśm. Tak, fajne. Taśma magnetofonowa P Z N. Impuls R F N, ale fajne. O kurde, nie jest zmoknięte. Trzeba wszystko uratować, żeby to się po prostu nie zm... No właśnie, nie jest. Wszystko jest git. Fajne, ty. Takie taśmy. Ale jaka. Wiem, że... Bo który to rocznik? Warszawa. Rękodzielnicza, cena. Kurczę, C sześćdziesiąt. Patrzcie, ile fajnych taśm. Ekstra. To jest znalezisko wartościowe, bo oni... Bo delikatnie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Delikatnie, żeby to się nie, nie, nie zachlapało. Fajne. O, i bezpieczne już. Już się nie zmoczą. A zobaczmy do środka, czekajcie. Zobaczymy do środka tą taśmę. Jak one w środku wyglądają. Ciekawy jestem. O, pyk. Coś takiego. C sześćdziesiąt. Od początku są. Może są nowe, nie wiem. C sześćdziesiąt, ale ekstra. O, to jestem zadowolony. Z takiego znaleziska, naprawdę. Fajnie, że uratowaliśmy to. Low noisy. Teraz znaleźć opakowanie i raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk. Ile punktów? Takie taśmy, jak myślicie? Nie wiem. Zaraz to zapakujemy i lecimy dalej. Bloki osiedla, osiedla bloki o poranku. Bloki osiedla, osiedla bloki. Wczesne godziny poranne. Słuchajmy się w śpiew, w śpiew ptaków.
Słyszysz, jak one śpiewają? Jednak chyba może, może warto e, biegać z rana. Ja na początku zobaczyłem, myślałem, że o jakieś prawidła czy coś. A to w, w własnej roboty ktoś zrobił takie raki na nogi. Zobaczcie sobie. Ktoś sam zrobił. Nie wiem, do chodzenia po zim, w zimie czy coś, ale patrzcie, zacząłem dalej węszyć i tutaj wywęszyłem, patrzcie, wazon. Jakiś na narzędzia w ogóle, czy co to jest? Jakieś skrzyneczki, więc tam zaraz zanurkujemy, sprawdźmy, czy on jest cały. Cały, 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 ale fajny. To ale jak on się przeczyści, to będzie gigant. Jaki on jest ciężki, co to jest, kryształowy? Nie wiem, ale... <laughs> Dzisiaj też wazon, kurczę, wodny. Kasety, wazon, delikatnie, dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej, zobaczymy go w przeczyszczeniu, ale tutaj ja na kolanko to wezmę. To drugie prawidło, co to jest, wyciągniemy. Będę tutaj odstawiał. Wazon, zobaczcie. Puste chyba. Są jeszcze tutaj. Też puste, kurczę. Moment, moment, jeszcze jedno, a trzecie? Też puste. Ale fajne skrzynki, po czym to są? Zobaczmy, co tam jest. Może to może może. I tu trzeba. O, ta maszyna będzie ciężkie. Czyli zobaczymy zaraz, czy to będzie ta maszyna tam w środku. Zobaczmy. Tam może coś jeszcze być. Nie ma, dobra. Wszystko ustawiać od... A tutaj? Jak myślicie, jest coś? Nic nie widzę nawet. Narzędzi też tam nie ma. Ale dobra, mamy wazon. Pas? Nie. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Co to za skrzynki tajemnicze? Mamy wazon, mamy tu maszynę. Jest tutaj? Kurczę, powiedzcie, co to jest? Schwinger Schiffler. O kurka. Co to jest? I wielkie, wielka, wielka niespodzianka. Czy będzie, czy nie? Jak myślicie? Jest chyba. Po co? Ale używana? Cała taka maszynka. Szlifer chyba. Szlifer tam pisał, tak? Czy to? To fajna. Normalnie szlifiera cała. Co oni wyrzucają na te hasioki? Szlifiery, wazony, kasety. Dobra. Fajna. Ale to trzeba będzie ją wypróbować, pokazać komisyjnie, ale mi się wydaje, że jest dobra w opakowaniu. Kurczę, zobaczymy. No dobra, dobra. Ciekawe, zaczyna robić. Co to jest? Po czym to? Ale stary, stare, stare te pudełka, prawda? Nie wiem. No tam w tamtym... Ja to potem otworzyłem, tamto jedno. Podobno otwarcie mają, nie?
I w tą się otwierało, o. Zobaczcie, stare pudełka. Ale fajne, wyczyszczę to i będą stare pudła. No dobra, weźmiemy to. To też puste, tak? Po czym to są? A to jest po Uzina Instrumentawe Korce, kaliber Cromboar. <laughs> No i te chyba stare jest, no nie? Nie wiem, takie znaleziska z tej miejscówy. Wazon, a tam? Wazon przeczyścimy, chyba nic nie ma. Jeszcze się rozejrzę delikatnie. Jak coś, to lecimy dalej. Fajnie, szlifiera, wazon. Lecimy dalej. Kurczę, ja to się nakręcam, jak coś znajdę, prawda? Jak coś znajdę, to się nakręcam dalej. Wiecie? Już się nakręcam powoli. Ten wazon jest fajny. Kurczę, mega. Nie jest ubity nigdzie. Nie, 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 nie. Ale go wyczyścimy, dobra. Pakujemy się. Bloki osiedla. Osiedla bloki. Co oni tu dzisiaj wyrzucili? Zobaczcie, patrzcie. Widzicie, będziemy mieli pączki normalnie. Tyle pączków, ale to położone, nie wyrzucone. O, są te truskawki, truskawki, pączki, chleby, mieszanki, winogron. O, są takie winogrona nawet. Takie winogrona. Papryki, coś się z tego skręci, no nie? Takie rzeczy wyrzucę. Można wziąć normalnie paprykę dobrą, patrzcie. Papryczkę odłożyć. Chlebka trochę, no nie? Ale to zostawimy potrzebującym, tak mówię. Tego jest mnóstwo. Lecimy dalej. Następna miejscowa. Powiem wam, że brudna doniczka, ale zobaczycie, jak ją przeczyścimy, to będzie jak nowa. Ja bym nie, lekce- nie lekceważył tych dużych doniczek, bo tamtą patrzyłem ostatnio, to też taka doniczka to prawie sto punktów. Tamta była. To tam możliwe, że z pięćdziesiąt punktów, jak myślicie? Trzeba zobaczyć w internecie. Taka firma. No ale doniczka, prawda? Ta wysoka. Także weźmiemy. Zobaczycie, jak będzie po, po, po wymyciu ładna. I lądujemy, lądujemy już na podsumowaniu. Ja jestem bardzo mile zaskoczony, e, ponieważ ten wazon, uważam go za e, znalezisko wypadu. Patrzcie, jaki ciężki w ogóle. E, świetny dosłownie. Ja okazało się, tak zrobiłem zdjęcie tego wazonu i wyskoczył mi, że to jest wazon Karo, huta szkła, hortensja, szkło prasowane, sodowe, coś takiego, ale tu widać, że są te po prostu e, w którym miejscu nacięcia takie, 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 to nie.
Co mi się wydawało? Nie, to mi się wydawało. Myśli, myślicie, że to jest ta, ten, te miejsce złączenia? O, co idzie ten szef tutaj? Ale świetny. Świetny, takie rąby. Mnóstwo szczegółów i to jest kryształ. Kryształowy wazon wyrzucili w takim stanie po przeczyszczeniu. Petarda. Petarda wazon. W inne tło to byście zobaczyli też inaczej, bo to jest takie samo tło jak wazon, wiecie? Może tutaj? O. Mega. Kryształowy wazon, huta szkła, hortensja. Numer katalogowy ma normalnie, widziałem. Albo te taśmy. Te taśmy to chyba jakieś, powiem wam, są yy, z zagranicy, no nie? Jakieś, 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 nie wiem co to jest. Import z R F N. Takie rzeczy wyrzucają na polskie hasioki. Compact. C sześćdziesiąt. No ale spoko, dziewięć ich jest, to nawet, nawet za dziesięć, nawet za dziesięć punktów to jest, to jest pra-, prawie dziesięć, yy, sto punktów, no nie? Ale ten wazon hortensja to przepiękny. Fajne znalezisko. Kurczę blade, powiem wam, że tak leci, lecieliśmy z tymi taśmami. Lecieliśmy i dużo, dużo zrobiłem. Dwie dzielnice zrobiłem. Powiem wam, zanim tylko te taśmy wyszły. Wszystkiego też się nie nagrywa, ale to, to nie jest takie proste, jak się wydaje. Basfy. To nie jest takie proste, jak się wydaje. Dopiero te taśmy wskoczyły, już zaczęło wysk-, wyskakiwać, już zaczęło być rano. Ja już trochę, powiem wam, zacząłem się stresować, bo myślałem, że e, no taśmy, że nie będzie znaleziska. E, pojechałem na jeszcze inne dzielnice. No i co? E, ten wazon, a ja myślałem, że zwykły kryształ, wiecie, za trzydzieści złotych, taki, za trzydzieści punktów czy coś. A nawet nie kryształ, czy szkło. Ale to jakie moje pozytywne zaskoczenie się okazało, jak się dowiedziałem, że to jest ta hortensja, wazon Karo i ma normalny numer kat-, numer, numer katalogowy, piękny, sztosidło. Stan, stan petarda, kolekcjonerski. Nigdzie nawet nie ma ryski. Te bąbelki po prostu oryginalne jeszcze są takie bąbelki. Może nie widać to dokładnie, ale to są oryginalne bom-, bąbelki ze szkła tego, prawda, z huty. Nie ma ani jednego, ani, ani nie ma się do czego przyczepić. Nic, tylko bąbelki. Tu też bąble. To już, to już wychodzi w hucie, prawda? Oryginalne, oryginalne bąbelki. No i dobra, także mamy wazon, mamy te taśmy. Mega dosłownie. I Teraz zobaczmy to. E, nie wiem, jakieś przeczucie miałem od razu, że w opakowaniu, że, że to po prostu, bo y, rzeczy chyba takie, które po prostu ja, rzecz, która by nie działała, to ja bym od razu wyrzucił do, do wora, no nie, a nie, a nie, a nie jeszcze do kartonu. Dlatego mam bardzo zawsze dobre myśli, jak jest coś w kartonie. I zobaczcie, pokażę wam, dlaczego te myśli, czy te myśli się sprawdziły. Patrzcie. O, leci normalnie. Ktoś raz przeszlifował tylko? Dobrą szlifierkę wyrzucili. Wyrzucili dobrą szlifierę. I to niemiecką. Schwingschlifer. Interchem. Dobra firma. A może być P R L nawet wam powiem. Ty to może być P R L. Stara? Jak myślicie, niemiecka? Ale fajna. On off tu jest. Także teraz jak coś będziemy szlifować, normalnie firma. <laughs> Także dobrą szlifierę wyrzucili. I co jeszcze chciałem wam powiedzieć. Zobaczcie, to wyczyściłem. Część rzeczy, co obiecuję, to da się pokazać, a część po prostu, no wiadomo, no, są następne znaleziska i leci się dalej, to gdzieś tam ginie, gubi się, trzeba, trzeba gdzieś tam transporty opróżniać i no ale tu się udało. Obiecałem, że wyczyścimy. Także co, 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 co się zawsze uda, to, to, to pokażę dla nowych widzów. To jest znalezisko z jednego z ostatnich odcinków, w tył dwóch, jeden, jednego albo dwóch. I obiecałem, że przeczyszczę aluminiowe, tak? Obicia, oryginalne wszystko. Co ty myślicie? Fajna? I od czego to jest? Jakaś od kolei może? O, pod, pod tym względem. Czy jakaś może od, od jakiegoś budynku, czy może od jakiegoś węzła elektrycznego, czy coś od, od elektrociepło, od, od, od tego, od ciepłowni. No i co? Powiem wam jeszcze takie coś. Jeszcze jedna sprawa. Zobaczcie. Wiecie, co to jest? Wiecie? Pewnie może się domyślacie. Dla nowych widzów i dla starych widzów i dla nowych widzów. E, ostatnio, e, pamiętacie, zebrałem. Myślicie, że to był żart? Myślicie, że ja te worki brudnych tych donic wziąłem i, i, i gdzieś tam potem wy, wywaliłem? Nie, nic z tych rzeczy. Ja normalnie to wziąłem, poszedłem z pierwszą serią i tutaj już mamy, wiecie ile? E, momencik, mówcie mi, około sto, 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 tamta jest, tamta e, też jest z jeszcze po innej akcji. Dla nowych widzów to były tylko te, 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 te czarne i te, i te, te. Tamte sadzonkowe troszeczkę się pozbyłem, ale te nie mogłem, nie mogłem, nie mogłem dosłownie, e, nie mogłem się powstrzymać przed tymi fajnymi fioletowymi.
I to też fajne doniczki. Także ja widziałem nawet w, w internecie sto za sto punktów, sto punktują na sto punktów. Także powiem wam, a wiecie co? Ja jeszcze tego dwa razy tyle jest. Także to będzie prawdopodobnie, wiecie, wiecie co będzie? Około pięćset doniczek. Około pół tysiąca samych najlepszych tych doniczek. dwadzieścia litrów. Tak i tych pięć litrów. Tak i tych piątek, tak? Dobrze mówię? To jest, patrzcie. Dwudziestka, tak? Nie, to jest pięć litrów. To jest pięć litrów. To jest pięć litrów, a to jest trójki chyba są, nie? To to muszą być trójki chyba. Dwójki. A to jest, no, to są dwójki, a to jedynki chyba są nawet. No ale co, fajne donice. Yy, I będzie ich pół tysiąca, pięćset donic, także no, no widzicie, no nawet, nawet za, nawet za pół punkta, to i tak, to i tak dwieście pięćdziesiąt punktów yy, jesteście, jesteśmy, jesteśmy w punktacji do przodu. Yy, no i co, zbieram doniczki, tamta już idzie do czyszczenia, co obiecałem, czyż już wstępnie tam poszła, jeszcze, jeszcze nie, nie szarowałem, tylko spłukałem. I czekamy, poczekajcie, wyczyszczę wszystkie. Tam jeszcze te na magazyny, szybko musiałem zrzucić to, te, te torby z tymi donicami, zrzuciłem na magazyny. Plastuś, Plastuś mi w ogóle pomagał. I co? I wziąłem tylko chyba jeden czy jeden wór taki. Jeden wór i ten, czy ten kartonik. Tam było cztery czy pięć. Jeden wyrzuciłem, zrobił się z tych sadzonkowych i zostały chyba cztery czy pięć, coś takiego było. Także tutaj jest już sto pięćdziesiąt pierwszy. W następnych odcinkach lecimy dalej z tymi doniczkami. Pamiętajcie, to nie są żadne żarty. Żeby ktoś czasami nie myślał, że to są jakieś żarty. To nie są żarty, to się dzieje naprawdę i to się nigdy nie skończy. To się nigdy nie skończy. Normalnie Plastuś, Plastuś już bierze i obiera patronat i lecimy, lecimy. Będzie, będzie, będzie pomagał e, w segregacji i innych sprawach. Że elegancko. Pamiętacie Plastusia z Legnicy? No, ja go normalnie, on jeździ cały czas ze mną, ze mną na poszukiwania. Także lecimy dalej z Plastusiem. Teraz nowa, nowy członek na kanale Plastuś z Legnicy i on pozostaje, on pozostaje. E, I co? Doniczki lecą. Na razie fajnie, fajnie, że jeszcze zadziałała szlifiera, no nie? Szlifiera zadziałała. Hortena. Coś jeszcze miałem wam pokazać i lecimy dalej. Dobra, lecimy dalej, bo już trzeba lecieć na scenę poszukiwania, nie ma czasu, nie ma czasu. Wyśpimy się w drodze, gdzieś, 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 gdzieś przy drodze się wyśpimy na jakimś, na jakimś poboczu, czy gdzieś, w jakimś kącie, czy, czy, czy w rowie. Nie ma to, nie ma to całkowicie żadnej różnicy, prawda? Okej, dobra, to lecimy dalej z poszukiwaniami. E, dzięki, dzięki, że jesteście. Aha, patrzcie, wziąłem coś takiego jeszcze. Powiem wam, dzisiaj, tam, tam, gdzie te książki były, to te właśnie e, W, w jednym z poprzednich odcinków było trochę tych książek, to, to tam na, na dnie leżało takie coś, prawda? Leżało na dnie Wrzesień pod Karpatami. A mówię, a wezmę sobie tylko dla dzisiaj. Już z dna taki ten, a wezmę na same lektury. I powiem wam, że to jest Ministerstwo Obrony Narodowej. Fajna książka. Są tutaj, napisane jest, że wszystkie to, wszystkie rzeczy, patrzcie, zapora, jaka po, położyła brygada pancerno-motorowa, wzmocniona resztą dwunastego Pułku Piechoty, była osłona przed południowym klinem niemieckim. Tu wszystko jest napisane też, patrzcie. Z wody uniósł się słup ognia i długa kiszka mostu wyprysnęła w górę, rozłamała się, a potem opadła w wysoki, spęczniały wodami porąbki nurt Soły. Rzeka przegrodziła drogę wrogiej lawinie. To są naprawdę historie i rozkaz odwrotu nakazał wojskom Grupy Operacyjnej Śląsk odskoczyć w ciągu yy, w nocy z drugiego na trzeciego września za, Przem, za Przemszę na linię Ząbkowice, Chełmek. Wszystko jest naprawdę yy, i, i, i rzeczy, które są w, które było napisane gdzieś, wiecie, są, to są fakty. Dzisiejsze gmachy, na przykład, o, widzicie, to jest yy, ten yy, gwiazdka dzisiejsze gmachy Politechniki Krakowskiej. Jest zapisane. O, wszystkie teksty podawane w cudzysłowiach są dosłownymi cytatami z dokumentów lub relacji. Czyli prawdziwe. O, w Krakowie zameldował się generała Narbut Łuczyńskiego. Przekazał w pierwszej informacji generał dowódca Krakowskiego Okręgu. Czyli fajna książka zawierająca same, same, same informacje przydatne, e, opisująca, opisująca realne chyba na pewno, na pewno w dużej mierze zdarzenia. I tak sobie za, może przy relaksie to poczytamy tę, tego września. Kojarzycie września? No dobra, no to lecimy e, dalej z poszukiwaniami. Przygotowujemy się do poszukiwań. No i pozdrowienia dla was wszystkich, wszystkich części świata. Jesteśmy jedną wielką rodziną. Nie zapominajcie tylko, tylko tego nigdy. Pamiętajcie. Proszę was, nie zapominajcie. Jesteśmy jedną wielką rodziną. Trzymamy się razem i jesteśmy w tym wszyscy po uszy normalnie. Dobra, lecimy do następnego połączenia na poszukiwaniach. Widzimy się na rejonie. Widzimy się na rejonach.